Na gali we Wrocławiu rozmawiamy z Przemysławem Zyśkiem. Przemek, za tobą kolejny występ na zawodowych ringach. No odniosłem wrażenie, że dzisiaj więcej było w twoim przypadku takiego boksu z pomysłem. No dobrze, to wróży na przyszłość, no choć też urządziłeś sobie takie polowania na takie mocne, obszerne ciosy, ciosy sierpowe.
E, po pierwsze, witam wszystkich. Tak, oczywiście. E, chciałem po prostu, no, e, nazwa gali zobowiązuje, chciałem po prostu, no, królowie nokautu, chciałem po prostu, no, pokazać, że mnie stać na ten nokaut, no, e, ale nie, za, ale nie zamierzałem go znokautować za wszelką cenę. E, chciałem po prostu poćwiczyć bardziej e, boks, wyżej ręce podnosić, trafiać czysto. E, no zdarzało się za obszernie troszeczkę, no ale to jest jeszcze do dopracowania, no bardzo daleka droga przede mną, no nie nastawiam się, że na kolejnej walce już będę po prostu mistrzem świata, prawda?
Co aktualnie uważasz za swój najsłabszy punkt? No oczywiście nie mówimy o twoim doświadczeniu, no bo masz dopiero trzy walki na koncie.
Najsłabszy punkt? Yy, no na chwilę obecną ja uważam, że w, po ciosach yy, za bardzo stoję w miejscu. Yy, zadaję cios i po prostu stoję, yy, tak jak skończyłem cios, tak stoję, dlatego łatwo mi jeszcze trafić. Co prawda wyżej podnoszę ręce, ale jeszcze nie ma balansu, rotacji, uników. Yy, nie ma tego, ćwiczymy to z trenerami, naprawdę staramy się to wprowadzić w, w mój boks, ale no ciężko, no troszeczkę opornie to idzie, no ale leciutko po łebkach do celu, no zmierzamy w, chyba w odpowiednim kierunku, no mam nadzieję, że to zaowocuje i z walki na walkę będzie coraz lepiej. No tak jak mówię, nie nastawiam się, że już na kolejną walkę będę, e, będę jakimś super zawodnikiem, prawda, ale no staram się to trochę wcielić w, w ten boks mój.
W tym roku zadebiutowałeś na zawodowym ringu, trzy walki, trzy zwycięstwa. No jak byś podsumował ten premierowy rok w gronie profesjonalnych pięściarzy?
E, no przede wszystkim no myślę, że o to chodzi, no e, porażka stopuje strasznie karierę zawodową. Chcę jak najczęściej boksować, chcę pokazywać się jak najszerszej, najszerszemu gronie publiczności. No, yy, myślę, że rok udany, ale chciałbym jeszcze więcej boksować. cztery, pięć walk w roku zrobić, to jest moje, mój cel w przyszłym roku. Chciałbym się jak najlepiej pokazać, bo im się, im się fajniej pokażesz na kolejnej gali, tym cię częściej chcą oglądać, prawda?
No, szczególnie na, na twoim etapie kariery. W tym roku stoczyłeś tylko trzy walki. No mówię tylko, no bo dopiero zaczynasz tą przygodę z zawodowym boksem.
No tak, oczywiście, no yy, szczerze mówiąc dwa razy... Yy, raz przez chorobę nie zaboksowałem, miałem zaboksować w Sosnowcu bodajże, nie zaboksowałem, rozchorowałem się dwa tygodnie przed galą, musiałem to odłożyć, przez to przedłużyła się mój, e, e, mój rozbrat z boksem o pół roku, e, no i dlatego dopiero w sierpniu zaboksowałem, z lutego na sierpień to jest od cholery czasu. E, no chciałem jak najczęściej boksować, no ale choroba nie wybiera.
Dzięki.
Dzięki bardzo.